Cześć, witajcie w kolejnym odcinku Zagrajmy w Survival z eXtraDisCo. W tym odcinku będziemy zaczynać budować dom. Przygotowałem materiały, byłem już w kopalni. Może zaczynamy już brać się do pracy. Dobra. To stawiamy pierwsze bloki. Film będzie gdzieś 10-minutowy. Tutaj muszę trochę wziąć trochę ziemi. Zakleję tam, powiększę trochę terenu. Lagi masakryczne. Ale cóż, może w przyszłości będzie lepiej. Dobra. No i może jeszcze powiększę tutaj ten pasek. Dobra, zabiorę stąd kwiatki. Dobra, stawiamy dalej. Tutaj. Domek spróbuję, żeby wyglądał w miarę ładnie. Żeby nie było barachło. Dobra, tak jest. Teraz damy tutaj deski. Tutaj. Dobra, teraz tutaj. Na górze. Na dole. Znowu góra. Tak zwykle buduję domy.
A i do mojej kopalni wpadłem. Tutaj sobie ją zaznaczę, że tu jest. No, to w przyszłości. Tam pójdę pokopać. Dobra, znowu góra. I teraz będziemy robić przedziałki dla okien. Czyli tak. Raz, dwa. Tutaj. Ajdź. Dobra, dalej. No i tutaj. Teraz tutaj. Raz, dwa, czyli tutaj. Tu. Raz, dwa. No i tutaj. Raz, dwa, czyli tu. Raz, dwa. No i tutaj. Dom prawie wymiarowo wyszedł. Chyba nawet bardzo. Teraz gdzie zrobić drzwi. Czyli tu jest 3 i tu jest 3. To zrobię chyba takie dwu. To rozwalę. Tego klocka. Teraz pójdę pod ziemię. Tu dam. Teraz tak. Wkurza mnie to, że te drewno stawia się bokiem. Dobra. Tutaj. Tu. Pod ziemię. No i wychodzimy. Dobra. To jest tak. Teraz tutaj już możemy zacząć. Łopata, łopata tutaj jest, dobra. Sorry za lagi, ale to jest masakryczne, że nagrywam laptopem. Może w przyszłości kupię coś jakiegoś dobrego kompa. A teraz w ogóle nawet nie wiem, co się dzieje z tym kwadratowym światem. TNT powybuchało, ja bo w ogóle nawet nie wiem. Będę musiał pogadać z Rybaradem. Co on tam zamierza teraz zrobić. Dobra. Dobra, tu.
Teraz tutaj. Tak będę w miarę odmierzał te 10 minut, żeby nie było ani za krótko, ani za długo. Dobra, teraz tu. Szyby do okien. Tutaj. Aha, tutaj dam jeszcze drewno. Dobra. Myślę tak, że za parę tygodni zrobię poradniki. Będę przedstawiał mody, a nie poradniki. I tam rej minimapy, takie te, co mi się najbardziej podobają. Dobra, szyby w oknach są. Przeniesiemy stół. Kilo w piecyk przenieśmy już tam. No i trochę się rozsypało, ale dobra. Dobra. To. Tutaj pewnie będę coś jeszcze przemieniał, bo ja jestem zawsze przemienny. Ale teraz, kurde, jeszcze na Skype'ie piszą. Odpiszę im. Za chwilę nagrywam. Dobra. Ajdź. Czyli teraz tak. To dam do skrzyni. Dobra, rozwalę tą część skrzyni. Dobra. Wezmę tu. Składzik myślę, żeby zrobić pod ziemią. Ale to już później. Najpierw trochę surowców wyzbieram. I dopiero będzie można myśleć o składziku. Dobra. Skrzynia cała. Zaraz myślę, żeby zrobić dach, ale chyba zaraz będziemy kończyć ten odcinek, bo zaraz chyba będzie 10 minut. Więc dobra.
Dobra, tutaj wszystko poprzenoszę. Wezmę deski. Trochę więcej. Dobra, to tutaj. To. To. Dobra. Ojoj, co ja zrobiłem. No dobra, zawsze płytki dwie się przydadzą. Tutaj dam jedną, tutaj drugą. Jeszcze trochę desek. Ajdź. Dobra, zrobię dwie pary drzwi. Tu drzwi powsadzam. Dobra. Dobra, na razie tak wygląda domek. Będzie wyglądał lepiej, ale to zrobię bez nagrywania. Dobra, dzięki za obejrzenie odcinka. Jeśli odcinek się spodobał, łapka w górę. Jeśli coś nie wyszło, to piszcie w komentarzach. Subskrybujcie, łapkujcie. Na razie, papa i cześć.